Witam wszystkich. Tak jak obiecałem, spróbuję troszkę nagrać, jak pracuję na tej góreczce przy tym zalewie, przy tym zbiorniku. Okej, bierzemy się za robotę. Mam nadzieję, że tam na tej kamerze dobrze to będzie widać. Miałem tutaj taka trzebież wczesna, 34 lata rzekomo ma. Staram się w miarę wolno to robić, żeby nie zobdzierać za bardzo, bo jest dość gęsto. Jest dość gęsto. Tych kropek też nie ma jakoś wiele. Nie ma jakoś dużo. No i trzeba się tak przeciskać trochę. Nie wiem, czy tamtą dostanę, czy nie. No, zobaczymy. Nie wiem, czy sobie tam za luźno nie założyłem tego telefonu i nie wiem, czy nie będzie troszkę obrazem bujać. Jak myślicie, dostanę tam, czy nie dostanę? Spróbujemy, jak mnie nie będzie wywracać, to może dostanę. Mamy go. Teraz powoli, spokojnie trzeba tu jakoś wycofać, bo to już jest na maksa. Na maksa i trochę wychyla maszyna. Widziałem, że dość dużo osób oglądnęło moją wtopę. Dość dużo fajnych, pozytywnych rad. No wiadomo, że gąsienice, łańcuchy i takie sprawy ułatwiłyby życie, że tak powiem. Ale tak jak mówię, ja tam takie wtopy, to takie trochę z mojej winy nawet ta wtopa. To ja no, przez 3 lata jak robię, to pierwszy raz, nie? Były jakieś ciężkie chwile, że tak powiem, i ciężko było Ale nie stanąłem, nie? Nie stanąłem, żeby ten, nie? No tutaj nie było w ogóle ani gałęzi, nic podrzucone, nie? Pod koła. Więc jeszcze tam, tak jak mówię, że na własne życzenie tam się wywaliłem, bo kto robi na takiej maszynie, to wie, że jak jest grząsko, to się nie cofa. Chyba że już zauważy się, że jest grząsko i się daleko nie wjechało, to jeszcze można wycofać. Ale jak już się jest na środku, to lepiej już nie cofać. Po prostu jak jest przejazd, to gaz i tyle, nie? A ja tam akurat nie wykrota miałem rzuconego z przodu i wiedziałem, że on mnie przytrzyma, więc chciałem go się pozbyć jego. No ale trzeba było cofnąć, bo coś tam mi tam blokowało, nie? Musiałem się cofnąć. Jak ruszyłem do tyłu, no to wiecie, no, ziemia się rozeszła i to mokre się rozeszło. No i wpadłem, nie? Mówię, że jakby tam nie było jakiegoś utrudnienia w przejeździe, no to bym pewnie przejechał. No, duży plus jest taki, że tam nie było nigdzie pode mną jakiegoś pniaka. Bo tył już się czołgał po ziemi, nie? Więc jeden pniak i byłoby po robocie. Nie wyjechałby już. A tak to podłożyło i jakoś wyjechało. Nie wiem, coś mi się ziewa dzisiaj. Ja tu wyznaczałem mniej więcej, którędy pojedziemy. No nic, trzeba pasowało troszkę na lewo pojechać chyba. Szkoda ciąć niektórego tego drzewa. Takie jest cieniutkie niektóre, kurde, że nie ma coś z tego uciąć.
Jeden, dwa takie trzeba uciąć dziady. Tam została kropka, tu została kropka, ach, to ja. Trzeba to uciąć, masy szkoda. A jak tam u was z pracą? Bo u nas to tak średnio bym powiedział. Teraz to sadzimy, a dzisiaj przyszedłem coś uciąć tej drobnicy. Bo to co było nacięte to już zerwane jest. Ciężko się to trochę, znaczy ciężko, no. Jedziemy cały czas pod górkę i ta głowica jak z lewej czy z prawej to staje, kantuje ją. Jeszcze jak łapię tutaj z prawej strony, to jeszcze spoko, nie? Bo od lewej strony idzie prowadnica, nie? Ale jak tnę z lewej, to jak nisko postawię, to ryję w ziemię, nie? Zobaczmy, gdzie to cofamy. Kurczę, złap to teraz. Dobra, to jakoś może się wcisnę. Tu się jakoś wciśniemy, żeby nie zobdzierać. To chyba, że cofnę jeszcze. Ja jeszcze cofnę. Będzie łatwiej. Jedziemy gdzieś tam po krzaku. Nie, dobra, i teraz spróbujemy tu połapać, bo tu jest więcej tego. Ja tu więcej coś zostawiłem. Jak ja to mogłem tak zrobić? Tu jest. No ale widzicie to? Widzicie tą kropkę? Nie wiem, czy dobrze ustawiłem kamerę. Widać tą kropkę? Nie widać. No i ja też jej nie widziałem przedtem. No, także dlatego jest nieucięta. Mam nadzieję, że jakoś to... Widzicie coś, kurczę, z tego. Dawaj tu. Pewnie piach w kolano. Przykryty był, trudno. Nie ma co nisko tam łapać, bo... No, ustaw się. Trzeba tu jakoś ładnie tu układać dziadostwo, bo to... To zrywa, to wie, jak to później zrywać takie porzucane byle jak.
Ale nie gonimy. Staramy się wolno to robić, żeby to było dobrze złowione. No, wsuwaj się, co tak wolno. Czyli jakoś zetniemy, żeby to rzucił w tą stronę. No, spadaj. Się nie poleci tylko. Tak jak mówię, takie dziadostwo na razie tniemy. Wszystko S2AP to idzie. Mamy ścieżkę edukacyjną, tak jak widzicie, tam jest ten podest widokowy. Może się zatrzymam koło niego i wyjdę wam pokazać panoramę. Kurczę, buczek tu rośnie. Trochę mi go szkoda go wycinać. Nie wiem czemu, ale ja uwielbiam lasy bukowe, nie? Takie klimatyczne. W zimie, znaczy w zimie, na jesień. Listki, kurczę, kolor, nie? Na wiosnę zielenią się pięknie. Mam nadzieję, że choroby morskiej z oglądania nie dostaniecie, bo będzie słabo.
Trzeba to rzucić tak sobie. Chłopaki tu dołożą do tego. No, dawaj tutaj. Jak w kolano. No cóż. Powoli. Hamulec tylko trzeszczy. A wypiaskowałem sobie banana. I fajnie w miarę trzyma teraz. Wcześniej mi przeskakiwał jak szalony. To tutaj ja mogłem z tamtej strony go wziąć. Z lewej. Zasłania mi tutaj. Ale na czuja go złapiemy w miarę. O, jest. Padło tam gdzie nie trzeba. Węże za krzaka, tak. Urwi węże. Będziesz pan zadowolony. I tak kiedyś przywaliłem tą kostką. Łapałem za tym, za drzewem. I przywaliłem tą kostką koło rotatora w drzewo, aż puściła jeden wąż, aż puścił olej. Mówię, że długo on tam nie będzie, nie? Długo on to nie wytrzyma, ale cóż, dokręciłem, trzyma na razie. I już zaś będzie wydatek. Robię teraz w innym miejscu węże. To sam ten nypel z tym kawałkiem rurki kosztuje tam 120 zł. Za to zakucie jest gratis, nie? No ale jakby chcąc jeszcze węża czy coś, to się te 400 zł, 500 zł uzbiera, nie? Za te, ile tu będzie? Jakieś 2,5 metra węża, 2,20. A skąd to wiem, bo robiłem. Akurat nie ten wąż był robiony, ale Się zawiesiło. Ech, pojechał. Nie ucz się tak, nie ucz. Robić. A odrzucam te gałęzie tu na bok. Wiecie, że przyczepami to chłopaki zbierają. Bez hamulców przyczepy. No a tu tak z górki to można się śliznąć na takim wierzchołkach. O. Jedziemy tutaj. Tak jak mówiłem, buczka zostawiamy. Niech sobie rośnie. Niech sobie rośnie, niech tutaj... Czekaj, tam mam zaznaczone, żeby pojechać jakoś. Dobra, tego zetniemy. Tego zetniemy. Tu sobie ładnie położymy. Kurczę, założyłem na głowę i zaczyna mnie troszkę za mocno może ściskać. Mnie głowa zaczyna boleć. Sobie później pozbieramy, to wyrzucamy. Tego jeszcze zetniemy. On stoi blisko i pewnie ma kropkę, której nie widać. No, żeby tu od razu teraz... Ej, ściągnęło. No.
Nie ma ktoś czasami może 1070 do sprzedania? Nie za miliony i jeszcze w takim stanie rozsądnym. Bo tu znajomy szuka. Był przedwczoraj, pojechał ponad 600 km. Nie będę już mówił gdzie, ale tam pod Niemcy, że tak powiem. Przez telefon ustalił z gościem cenę. Na miejscu gość mówi, że cena jest o 40 tysięcy wyższa. Ten mu mówi, że ale przez telefon żeśmy ustalili taką. Tamten mu mówi, że a no to przypomina mu się to, ale no niestety on tam coś zainwestował w międzyczasie, w ciągu tych 2 tygodni, w których on tam dzwonił. No i no dobra, to mu tam sprzedał te 10 tysięcy więcej jednak. No chłopak zostawił zaliczkę, a ten na drugi dzień dzwoni, że z przeprosinami, że jednak, no nie sprzeda mu tego, odda mu tą zaliczkę, bo jego wspólnik sprzedał wcześniej tą maszynę, on o niczym nie wiedział. On o niczym nie wiedział. No, przeprasza go i tak dalej. No i wiecie, no. Wiecie, widział, że jest większa... widział, że jest większe zainteresowanie. To przypuszczam, że znalazł kogoś, kto mu tam dał te 40 tysięcy więcej. No i zrobił takiego wała z chłopaka. Ten stracił i czas, i paliwo, i tak dalej. Mógł zarobić w tym czasie. No i wiecie, jak to jest. Także może ktoś z was ma do sprzedania 1070D oczywiście. Taką do 230 tysięcy w netto, jakby ktoś miał fajną, taką uczciwą maszynę jeszcze. Nie musi być idealna, bo wiadomo, że w tych pieniądzach w obecnym czasie to To słabo. Nawet te nieidealne są droższe niż 2 lata temu. No ale jakby ktoś miał, to dajcie znać, czy w komentarzu, czy na maila tam mojego wysłać informację, jakieś zdjęcie najwyżej, co się ma. I zrobimy taki wąski przejazd. Nie będziemy tu się jakoś z szerokim przejazdem robić. Ja tu sobie kiedyś narzucałem, tam podjechałem z tamtej strony od widoku i sobie porzucałem, nie chciałem tam śmiecić, żeby czasami... No, tak przypuszczam, że będziemy musieli chyba przyjść i tu posprzątać, bo jest tego igliwia narzucane, a tu niektórzy mają pomysły, żeby sobie zrobić jakieś tam ognisko. Więc wiecie, dużo igliwia to zaraz tu się może palić. Co prawda nie ma tutaj takiej tej ściółki większej, ale igliwie będzie się palić po wierzchu. A też jest to dość nasłoneczniony teren od tego zbiornika, więc tu jest zazwyczaj sucho, nie? No, co jest? Panie, gdzieś pan to wsadził. Jakiegoś krzaczora złapało. Czekajcie, tak, tu z prawej mam kropkę, tam mi została kropka. No mówię, nie widać, są tak, są jak są, no leśniczego już uczuliłem, żeby znaczyli inaczej, bo nie widać.
Bo nie widać. No a ja nie mam też, wiecie, nie mamy płacone za to, żeby typować, które drzewo należy wyciąć, a które nie, nie? Więc po co oni by mieli chodzić, jak ja miałbym sobie wybierać, które mam wycinać? Wiadomo, że tu na szlaku czy coś, to ja sobie wybiorę najmniejszą szkodę, że tak powiem, ale między szlakami to już niech sobie panowie znaczą tak, żebym ja to widział. No i panowie się tam do tego ustosunkowali, bo już pracowałem na jednej z powierzchni po naszej rozmowie i jest fajnie wyznaczone, jest widoczne, nie? Kropeczki są z tej strony, co trzeba. Kurde. Nie obdzieraj, nie obdzieraj. Takie pierdzielenie trochę, ale pilarza wzięliśmy na jeden dzień. Bo jest tam w jednym miejscu mokro. To przez cały dzień uciął 10 kubików. Przez cały dzień 10 kubików nawalił. Także sami wiecie. Ledwie pokrył własne koszta utrzymania. A jak się musiał narobić jeszcze przy tym. Dlatego każdemu polecam maszynę. Nawet nie w idealnym stanie. Byle nie była dojechana na amen. Czekajcie, tu poleciał tędy, pójdziemy tędy.
Wiecie co? Jeszcze wam pokażę widok. Zalew tam widzicie i tak dalej. Pokażę wam widok z tego. I kończę z nagrywaniem, bo mnie już głowa rozbolała. Coś mi piszczy. A w ogóle muszę... Może ma ktoś dostęp do kostki B w HHM-ie? Kostkę B kompletną z kablami, z wtyczkami. Bo muszę wymienić, nie? Myślałem, że z modułem się coś dzieje, ale kolega mi przysłał dwa moduły do sprawdzenia i na każdym dzieje się to samo. Także taki widok. Wiaterku dzisiaj zero. Tam pięknie widać kościół na górce. Tam jest miejscowość zamieszkała. O, leci coś. Jakaś czapla czy... Nie, to jakiś, nie wiem, to kaczka może? Chyba kaczka, bo dość nisko. Antena playa widać. Szkoda, że dzisiaj słoneczka nie ma, jeszcze pięknie by to wyglądało. Jutro ma być słońce, nie wiem, czy tu przyjadę. Ale to już tu nie będę ciął chyba. Tak jak mówiłem. Ta górka taka jest oblana tą wodą, nie? Zresztą widać cały czas wodę. Dobra. Jeśli ktoś dotrwał do końca, to sobie jeszcze zobaczył fajną perspektywę. Trzeba wracać do pracy. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, cześć.